No i nawiązując do jednego komentarza pewnego pana chłopaka, napisał, że przypadkowo wyjdzie całkiem ciekawe doświadczenie polowe. Dlatego, że tam gdzie było kalo, poszedł głębosz, poszedł agrotom. Jeszcze mało skonfigurowany, bo jeszcze miał te ekrany boczne, zapychało się, dobra. Później na drugiej działce, gdzie był Lipex, poszedł yy, kawałek talerzówki. Tak zostawiłem też na uwrocie przejazd talerzówkowy chyba, dobrze pamiętam. Yy, później no trochę ta wółka gdzieś jak jest ten, to ciągnie, ale to nieważne. Nie ciągną się korzenie, nie ciągnie się nic, mniej więcej nie ma takich dziur, to przykrywa się dobrze. Yy, potem poszło Porto nieszczęśliwie, no, korzeni nawyciągało jak diabeł. No i tutaj poszedł gruber z przodu już delikatnie, on tylko takie kubki rozsypywał, bo nie dało się nim głębiej zrobić. Poszła talerzówka. Także będzie takie doświadczenie polowe bardzo mocne, bo można by powiedzieć, każde pole jest inaczej uprawione. No i tutaj chyba mi się wydaje, że jeszcze ta talerzówka się kręciła i zamiast grubera dzisiaj, to bym co zrobił? Zaadoptowałbym po prostu wał. Ten wał, co miałem trzymetrowy, trzeba było go dać do przodu. Szósty, zgadza się. Trzeba było dać go do przodu, żeby on tą ziemię sobie przygniatał. A po prostu broną talerzową yy, ona już by wtedy miała napęd. No może jakby te talerze były nówki, sztuki, to też byłoby inaczej. Chociaż tutaj nie, nie było tragedii, bo ta bardziej ziemia troszkę zwięzła. Ale widać te ślady po kołach, dlatego mówię, jadę ze skosa, bo będą, można powiedzieć, najłatwiejsze do zasypania, bo prostą jak brona trzy metry, siewnik trzy metry, to trafi idealnie w te ślady, które po prostu, no praktycznie, no można powiedzieć, może gdzieś tam w jakimś czasie by się mijało bardziej, ale mówię, nie wtrafię i będzie, mówię, będzie źle. No, jeszcze sobie dalej szóstką polową, dlatego że żeby ta brona nadążyła troszkę rozrzucać ten garb i żeby też lejki nie drylowały, nie? Mimo maksymalnego docisku dwadzieścia na skali, dwadzieścia jest wykręcone, to uważam, że ono i tak, kurde, No te kółka powinny być szersze na mojej ziemię. I ten docisk powinien być jeszcze bardziej yy, skondensowany. Tu widać do tyłu, że środkiem gdzieś włóka jeszcze tutaj przyciąga, ale mówię, nie ma tych takich korzeni nawyciąganych i to nie jest aż taki duży problem, aniżeli tam, gdzie był na tamtej działce, gdzie był Lipex. Pole troszkę przesuszone, ale tak właśnie mówiłem we wcześniejszym filmie, że moim zdaniem to jest lepiej, bo w tamtym roku właśnie yy, siałem, padało, yy, nie mogłem uciągnąć porto, to wszystko było zalepione, ta bryła była przyklejona, później siew i tam właśnie na tej działce z tyłu, gdzie najcięższa działka w P E G i pod drzewami było przeschnięte i tam taki parę metrów było taka piękna pszenica. Także już wiem, że były złe warunki do siewu, dlatego postanowiłem, że tym razem zdążę do żonki dzisiaj albo nie zdążę, ale mówię, zasieję, bo później się to mści. Lecimy dwieście kilo odmiany Mosusz, tutaj akurat idzie Mosusz. Nie wiem ile tam siewnika Asorego był wcześniej, może się zutylizował, może się nie zutylizował. Ale lecimy tu z Mosuszem. dwieście kilo plus dziesięć procent mniej więcej na poślizg koła. A myślę, że dwieście dziesięć będzie się siało na pewno. Może nad pięć procent, bo tu tak te kółko nie dryluje, nie podrzuca. Mniej więcej widzę, że prędkość z nawigacji, a prędkość yy, z tego jest bardzo podobna. Yy, jeśli chodzi o, o nawigację, o siewnik. Tak, no mniej więcej, no tak się to też widzę, że są takie wahania, że też gdzieś te kółko potrafi gdzieś raz, ale tak mniej więcej się trzyma. Także mówię, no dwieście jest ustawione. To gdzieś daje nam czterysta sztuk na metrze kwadratowym. No bardzo gdzieś, że już tak mniej więcej jest równo, że nie trzyma ani nic. Yy, że jest lepiej, no to mówię, ta prędkość mniej więcej tak oscyluje w tych granicach. Widziałem, że Piotr tutaj walczy z siewnikiem. No, no tak to wygląda, no. siedem trzy, siedem cztery, no, no nawigacja podobnie. No powiem wam, że mniej więcej te koło dobrze tą prędkość liczy. Bo takie nawet różnica dwie, trzy Te, to jest naprawdę bardzo mała. No. No i właśnie mówiliście, że wjazdy, wjazdy, wjazdy. No na przykład jak mm, e, troszkę pogadamy o oraniu, bo też kiedyś orałem. No i załóżmy, ja stosuję mulcher, ktoś stosuje talerzówkę. No to można by powiedzieć, że no, tam widzę jakiś korzeń się ciągnął, trudno. Będzie jak będzie. Że ktoś to zrobił talerzówką, ja robię mulcherem. Później sobie zrobiłem głęboszo, zrobiłem talerzówką. To tak jakbyś zatalerzował, zaorał i, i musiał załóżmy uprawić, to tak samo na tym akurat kawałku tak się złożyło, że było pomulczerowane, pogłęboszowane, uprawione i zasiane. Czyli można powiedzieć, że tak, metoda tradycyjna, tylko metodą tradycyjną nie sięgnąłbym na czterdzieści trzy centymetry i dlatego jestem bardzo ciekawy doświadczenia. Tu już była przerwa, mimo że tam było piętnaście siedemnaście lat przerwy rzepaczanej, zdecydowałem się, że trochę tu pociągnę kukurydzę dwa lata, czyli była po rzepaku pszenica. Pszenica była, potem mieliśmy dwa lata kukurydzę. No i teraz będzie pszenica i wracamy z rzepakiem, czyli na piąty sezon. Także jestem bardzo ciekawy tutaj doświadczenia polowego, bo można powiedzieć, tam gdzie będzie rzepak, wszystkie te pola są prawie że, prawie że niektóre jeszcze idą pod owiec i jeszcze tam nie są pogłęboszowane, ale no będę do nich systematycznie wracał. Bym chciał wszystkie pola, bo można powiedzieć, że głęboszowanie mnie kosztuje tyle praktycznie co oranie, nie? No także stwierdziłem, że jak to są bardzo podobne pieniądze, no to zagłęboszuję tam, gdzie są grunty pewne, że nie uciekną za rok, no to je po prostu zgłęboszuję i, i zobaczymy, jak to się będzie miało i do kukurydzy, bo tam gdzie była kukurydza, na część działek wraca kukurydza. No i będziemy sobie głęboszować powolutku. Już tutaj Kubuś jest dociążony z przodu. Jeśli chodzi o dodatkową masę, mi się daje, że to na pewno wpłynie pozytywnie na uciąg, no bo jednak głębosz i ciągniesz, no to przód podnosi do góry, na tyle siada. No zero przecinek osiem bara i tutaj też z przodu zejdę na zero przecinek osiem bara, żeby po prostu jak najwięcej mieć masy. O! O, masz ci los. A poczułem właśnie wtedy, jak głęboszowałem, mówię, jakiś kurde kamień tu leżał.
No i teraz trzeba go zapakować. Także na chwilę tutaj się z wami. No, no widzicie, jak tu brona aktywna to jest fajna sprawa. Trochę te ekrany mógłbym mieć niżej, bo, bo wyrzucę, dlatego właśnie już wiem, dlaczego te schody z tego rządka są troszkę późniejsze z tego, nie? No bo ta ziemia to jednak dryluje. Ale już nie chcę mi się tego rozbierać, kurde. Idę go wrzucić na obciążnik. No, miejsce już mu znalazłem w takich moich dodatkowych obciążnikach, które jeszcze gdzieś tam sobie posiadałem po zarąbistym srebrnym traktorze. Siedzi dobrze. Mam nadzieję, że nie wyleci. Także można byłoby ekrany dać niżej. Ale jakoś tak gdzieś pamiętam, że coś mi się z tymi ekranami, mówię, a właśnie, a na Świdnicy, tak, tak, te kamienie to zawsze jakoś tak się zdarzało, że jeszcze potrafiła ta brona gdzieś go wyrzucić. Jak nie ma dużo y, ziemi, tak tutaj w tym przypadku, no to nie wyrzuca, nie? To, to tylko jak jest taki nadmiar, to przysypie. Także głębokość jest dwa centymetry mniej więcej, nawet nie, półtora, dwa. No, moim zdaniem to część tam ziarenek się nie przykrywa, no bo jak kółko podskoczy, no to już leży na wierzchu. Mm. No przyjąłem takie coś, że, że okej, płytki siew jest lepszy na pewno niż głęboki. Zawsze myślałem, że im później posiejemy głębiej, to będzie lepiej, albo jak jest sucho, to damy głęboko, będzie lepiej. Może tak być, bo dostanie wilgoci, wyjdzie. Ale jak posiejesz na trzy cztery centymetry pszenicę i przyjdzie pięćdziesiąt litrów deszczu, to bądź pewny, że ona wyjdzie po bardzo długim czasie i po prostu ten węzeł krzewienia też jest taki jakiś taki, no mocno jest wysilona, no. O, tak bym chciał wam powiedzieć, że ona będzie mocno wysilona. A ja już o różnych y, terminach siałem, także tutaj doświadczenia polowe, jeśli chodzi o terminy grudniowe, styczniowe, listopadowe, wszystko już po prostu jest za mną. Gdzie nie jeden powiedział, że nie sieje. A ja A nie patrząc na innych, siewnik, czy to styczeń, czy to grudzień, jak są warunki, jadę. Bo potem taki łan przez buraki chyba i troszkę przez kukurydzę nauczyłem się prowadzić i uważam, że jak jest coś dobrze zrobione, nawet tak późno, to wam tutaj podam przykład kolegi, który w tym roku zasiał jarkę. Mówiłem mu, dawaj, mówię, zimówę. Mówię, da, da się jakoś radę. Mówię, ja też targam przez chama, mówię, ale i tak powinno być lepiej niż jarka. Nie, jarkę daj spokój mi tam. Jarki też potrafią fajnie nasypać, w miarę parametry ładne. Ja mówię, jarki to są france. Będzie sucha wiosna, mówię, to będzie dupa z tej jarki, jak nie wiem co. No i miałem rację. Yy, także nie mówię imienia ani nic. Nie było, że propaguję, że coś tam ktoś źle zrobił, ja też popełniam błędy. Tylko podaję taki przykład, że siejąc dzisiaj zimówkę, nawet mogę myśleć o ośmiu tonach przy dobrych warunkach, dziewięciu tonach, a siejąc jarkę, nie wiesz. Nie wiesz, czy na wiosnę będzie mokro i wjedziesz w terminie, czy na wiosnę będzie sucho i będzie sucho i będzie problem jakiś tam tylko przelotne deszcze i ta jarka tylko powychodzi i będzie taki kikut bez krzewienia, czy będzie zimna wiosna. No i finalnie mówi, że wyszło mu dwie tony z hektara i mówi, miałeś rację, było tej jarki po prostu nie siać. Mówię, to już mówię, trzeba było, mówię, zasiać lepiej kukurydzę i na pewno byś na tym lepiej wyszedł. No ale mówię, no różne są sytuacje, no każdy podejmuje decyzję na swoim gospodarstwie, jaką uznaje za słuszną. Także no mówię, no każdy jakieś tam błędy popełnia, jeden większe, drugi mniejsze. <clears throat> Ja też błędy popełniam. Staram się ich robić jak najmniej, nie zawsze wychodzi. Także <clears throat> tutaj też właśnie ten rzepak nie jest duży, może jest większy niż mój, może jest porównywalny do Keplera, tylko po prostu jest siany co każdy lejek i taki rzepak też inaczej wygląda. Ale mówię, no pola pod rzepaki też były zgłęboszowane, także zobaczymy, no jak coś nie przetrwa, no to pójdzie kukurydza i tyle. I będę królem kukurydzy. Eee, najbardziej właśnie się obawiam na ten rzepak mojego kwazara, tam na tym, <clears throat> gdzie jest taki bardzo mały, na tym dużym kawałku, tam gdzie właśnie ostatnio siałem. Tam się najbardziej o niego, jakby można powiedzieć, obawiam, że on tam najmniej rokuje, o. A reszta może, może, może jeszcze się coś wyciągnie. To pozdrawiam was serdecznie. Mam nadzieję, że troszkę Przybliżyłem wam temat. A jeszcze był jakiś tam komentarz, że czy Kubota <laughs> M pięć dziewięćdziesiąt koni sobie poradzi z tym zestawem. Eee, miałem właśnie kiedyś Lambo R trójeczkę. Mm, I te Lambo... Nie, Lambo już nie było, jak przyszedł S N trzysta, bo przyszedł w dwudziestym roku na wiosnę, to Lambo już nie było, bo Lambo poszło w styczniu. I powiem wam, że ten G X M sto trzydzieści pięć G X, gdzie ma podnośnik sześć ton, załóżmy ten rozstaw osi dwa sześćset osiemdziesiąt czy dwa sześćset dziewięćdziesiąt. Nie jest to ciągnik ciężki, ale po prostu, żeby tym jeździć cokolwiek i mieć w tym siewniku, nie pięćdziesiąt kilo, broń Bóg do jakichś ciągników sto koni, brona aktywna, no nie wiem, może są ciągniki jakieś starsze, mocniejsze, starsze generacji przeważnie miały sześć cylindrów. To mi się wydaje, że jak tak powoli jak najbardziej to jest ok, bo nawet widziałem, że niektórzy do sto dwudziestu zakładają, jakoś to podnoszą, jakoś tam sieją, ale no Ursus dwunastka jest bardzo podobny masowo do tego, czyli około pięciu ton. No to mówię, że jest co podnosić, naprawdę trzeba z takim siewnikiem uważać, żeby sobie nie narobić bidy. Tak żebym nie, nie zalecałbym w tej konfiguracji, gdzie brona aktywna wał Packera waży dwie tony czterysta pięćdziesiąt kilogramów, nie zalecam takiej konfiguracji do ciągnika jakiegoś małego, bo on, mm, ty potrzebujesz około tony, tony sto do pszenicy, do rzepaku sześćset siedemset kilo, w zależności od działki, czy pod górę, czy z góry, czy są skosy, czy ich nie ma, wystarcza, ale na pewno nie, nie wystarczy ci. No jeśli coś braknie mocy, no bo ja tutaj korzystam teraz aktualnie około tysiąc osiemset obrotów, to jest około sto czterdziestu pięciu, ośmiu czy tam stu pięćdziesięciu koni. Znaczy może sto pięćdziesiąt nie, musiałbym zobaczyć na tą ym, konfigurację y, wykresu z hamowni, ale no na pewno, na pewno kiedyś był słup, teraz jest instalacja, no na pewno takie sto dwadzieścia koni po prostu w tym y, ciągniku. Wydaje mi się, że trzeba mieć, trzeba mieć, żeby coś robić. No, może no, na, na stopkowym na pewno troszkę mniej będzie potrzebne mocy, no bo na tej ziemi nie tylko ją ro-, roztrzepuje, ale na taką bronę aktywną to sto dwadzieścia, sto trzydzieści koni mi się wydaje, że trzeba mieć, bo on jak był or-, w oryginale miał to sto czterdzieści, to naprawdę, e, też nie miał lekko, nie? Jak wyjeżdżałem workę czy coś, bezpośrednio wał z przodu, z tyłu siewnik, Wiadomo, no to dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy litry na godzinę, obciążenie silnika było sześćdziesiąt parę procent, tak? Załóżmy pięćdziesiąt sześćdziesiąt procent. sto czterdzieści koni, dlatego no sto dwadzieścia koni załóżmy, no będzie miało to obciążenie no już takie osiemdziesiąt procent, tak? No, no w zależności jak, czy mamy uprawione, czy nie, bo inaczej się sieje po uprawionym, a inaczej się sieje po prostu na, na żywca tak zwanego. Także tutaj mamy e, różne też system uprawy, tak? Jakby to wyglądało, no przełożenia, tak? No, no jest mnóstwo rzeczy, ale raczej bym zalecał coś takiego około, żeby z obciążeniem minimum sześciu ton było. Najlepiej to, żeby na, na przodzie jakiś fajny wałek jeździł około tony. To też jest inna stabilność, bo on ma trzy metry wtedy i to też troszkę inaczej oddziałuje moim zdaniem, aniżeli obciążnik na, na, na środku. Ale no już przyjmując to na taką tonę, tutaj potrzebuję minimum, żeby po prostu taką stabilność uzyskać na, na innych polach, no bo tutaj to można by powiedzieć, że wystarczyłoby mniej, no bo pole równe, nic się nie podrzuca ani nic, no to okej. To te, te siedemset osiemset kilo, no może siedemset do pszenicy mało. No cały czas oscyluje wokoło tony. Moim zdaniem, że takie obciążenie tutaj jest potrzebne, żeby po prostu się yy, żeby się po prostu tutaj dobrze stabilizować, żeby czasami dęba ci ciągnik nie stanął, także no, i tym miłym akcentem będę się z wami żegnał. Także takie są moje odczucia, jeśli chodzi o S N trzysta. Czy on dobrze sieje? Jakbym dzisiaj miał pieniądze, mm, gdybym ja miał dzisiaj pieniądze, na przykład ten, no to do tej brony prawdopodobnie y, pasuje model S N trzysta jeden. Jak to się mówi, y, w ciemno bym taki siewnik brał, nie? Bo byłem na Bednarach, oglądałem jego konfigurację i te ważenie i wydaje mi się, że to jest... Y, tak miałem przez chwilę takie wrażenie, czy ja, czy ja zawleczkę zapiąłem do koła, ale no to inaczej by te prędkości byłyby inne, bo by się ślizgało na tym, albo już by leżało na polu. Także zapiąłem. No my tutaj też nie ma dużo mniej więcej ziemi do, do rozszczepiania i ona też jest jakoś tam w miarę luźna, także ta brona też nie ma tak bardzo ciężko, ani ten ciągnik tak czternaście piętnaście litrów na godzinę mniej więcej pokazuje, no bo troszkę ta bułka jest spuszczona. Obciążenie silnika, no, no małe, małe, małe. I wam powiem, że ten preparat rzeczywiście działa, bo to jest tak skasowane na przykład.
Tam gdzieś średnio właśnie, tam to wiadomo, dojazd do pola, gdzieś odpalisz, no to, to, to szybko spada. Ale tak patrzyłem na tamtym kawałku, to chyba tak chwilowo, jak skasowałem, to nie było więcej chyba niż szesnaście czy osiemnaście procent takiej średniej. No to wiadomo, to jeszcze podjedziesz pod załadunek, coś tam pójdziesz zobaczyć, no to też jest, to obciążenie spada, no ale zobaczcie, no to będzie takie średnia piętnaście szesnaście procent, także w moim odczuciu, o, jeszcze wam tylko pokażę. Nie chodzi głośno, wydaje mi się, że silnik się wyciszył. No nowy olej też wycisza silnik, tak właśnie mówią, ale o, tak patrzę sumarycznie, to jest moim zdaniem ciszej. No i ma na pewno lżej. Pozdrawiam was serdecznie, żebym nie wjechał w kanalizę.